Dzień dobry, witam Państwa. Wiele osób w pewnym momencie swojego życia staje przed ekstremalnie trudnym wyborem, przed ekstremalnie trudną życiową sytuacją. I to, jak się w tej sytuacji zachowa, jest najczęściej wynikiem jego poprzedniego życia, całego życia, małych, codziennych wyborów, które nami kierują i które sprawiają, że w decydującej chwili podejmujemy takie, a nie inne wybory. Dzisiaj o osobie, o położnej, bardzo znanej położnej, która potrafiła pięknie żyć i później potrafiła dać temu świadectwo w krytycznym momencie życia. Laura Lipińska, Lektury bez cenzury, zapraszam. Położna. O mojej cioci Stanisławie Leszczyńskiej. Książka napisana przez Marię Stachurską, siostrzenicę właśnie Stanisławy Leszczyńskiej. Jest biografią, typową biografią, chociaż może nie typową, bo traktuje o naprawdę bardzo niezwykłej osobie. Opowiada fakty z jej życia, kolejne dzieje, tak naprawdę wcześniej niż od urodzenia, bo dotyka też życia jej rodziców. Autorka sięgnęła bardzo głęboko w archiwa rodzinne, opisała szczegółowo życie rodziców Stanisławy Leszczyńskiej, później jej dzieciństwo, jej dorosłość, jej poszczególne wybory, które doprowadziły do tego, że w kluczowym momencie, w tej krytycznej sytuacji życiowej w Auschwitz-Birkenau wiedziała, co robić, wiedziała, co robić, wiedziała, jak żyć, wiedziała, że trzeba ratować życie i właśnie to robiła. Myślę, że tej postaci nie trzeba jakoś bardzo szczegółowo przybliżać wszystkim Państwu, jest ona z pewnością znana przynajmniej w małym stopniu. Jeżeli ktoś jest zainteresowany pogłębieniem znajomości z nią, to można to zrobić właśnie poprzez lekturę tej książki, która rozwiewa też trochę mitów, które narosły wokół tej postaci, pokazuje ją w takiej codzienności pięknej, szarej codzienności, która sprawiła, że właśnie wspięła się na szczyty heroizmu. W kluczowym momencie potrafiła wspiąć się na szczyty heroizmu, ale był to właśnie wynik jej szarego codziennego życia, jej szarych, codziennych, bardzo pięknych wyborów, tego jak decydowała się żyć po prostu każdego dnia. Nie będę przytaczać tutaj faktów z jej życia, bo ta seria nie, nie do tego służy zupełnie. Skupimy się oczywiście na aspektach związanych z tym, co najgorsze, tym, co najstraszniejsze, czyli właśnie z zabijaniem bezbronnych, zabijaniem najmłodszych. W Auschwitz-Birkenau były kobiety, które zabijały Nie tylko była tam Stanisława Leszczyńska, która ratowała, nie tylko Niemcy, Esesmani, obozowi kaci, którzy zabijali, ale byli tam, były tam też takie kobiety. Nawet jeśli którejś udało się urodzić dziecko, natychmiast odbierano je matce i topiono w beczułce. Szwester Klara i jej pomocnica, była prostytutka Szwester Pfani, zajmowały się tym osobiście. Świeżo urodzonego noworodka bez podwiązania pępowiny zabierały pod pachą jak kociaka do swojego pokoju i tam wrzucały do wiadra. W ten sposób te dwie kobiety zabiły ponad tysiąc noworodków właśnie w Auschwitz-Birkenau, które wcześniej Stanisława Stachurska pomogła sprowadzić na ten świat. Co bardzo ciekawe, odebrała ponad trzy tysiące porodów w czasie swojego dwuletniego pobytu w obozie i w tym czasie nie miała ani jednego przypadku komplikacji czy jakiegokolwiek zakażenia, pomimo warunków oczywiście skrajnie niehigienicznych, okrutnych, pomimo tego, że kobiety były wygłodzone, wyziębione, dzieci podobnie. Dzieci oczywiście w większości umarły, zaledwie trzydzieścioro z nich przeżyło, dożyło dorosłości i później dziękowało Stanisławie Leszczyńskiej za ten dar życia, za to, że ratowały, ale oczywiście większość dzieci tam umarła z głodu, z zimna. Niestety nie zapewniono im żadnych warunków, niektóre trafiły do komór gazowych, a niektóre właśnie zostały utopione w wiadrze. I szanowni Państwo, ta sytuacja, to topienie dzieci w wiadrze, okrutne zabijanie w taki czy inny sposób, poprzez wygłodzenie, wychłodzenie, oderwanie od matki, poprzez różnego rodzaju współczesne komory gazowe, to nie jest relikt przeszłości, to nie jest koszmar drugiej wojny światowej i obozów zagłady. To się dzieje także współcześnie, w dzisiejszej Polsce, oczywiście także w różnych innych zakątkach świata, ale nawet w naszej Polsce dzieją się takie, takie rzeczy i dzieci giną w bardzo okrutny sposób. Niedawno Polską wstrząsnęła historia Felka, zamordowanego w dziewiątym miesiącu ciąży w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zastrzykiem chlorku potasu w serce. Dziecko konało z, z całą pewnością przy ogromnych boleściach i jego sprawa wypłynęła na światło dzienne. Natomiast poza nim w szpitalu w zeszłym roku, w szpitalu w Oleśnicy, zginęło jeszcze przeszło sto pięćdziesięcioro innych dzieci, także prawdopodobnie w podobny sposób zamordowanych. Więc to się dzieje także dzisiaj i myślę, że ta książka też o Stanisławie Leszczyńskiej może być potężnym wezwaniem do tego, żeby dzisiaj, teraz podejmować bardzo konkretne, drobne wybory zaangażowania w obronę życia, żeby powstrzymać ten horror, bo nigdy nie wiadomo, kiedy taki horror stanie przed nami, kiedy staniemy z nim twarzą w twarz. Trzeba przeciwdziałać i podejmować trud małych, codziennych kroków, małych czynności, które sprawią, że wokół nas będzie po prostu lepsza rzeczywistość. Stanisława Leszczyńska w obozie była światłem nadziei dla swoich współwięźniarek, towarzyszek niedoli.
Wszystkie wspominają ją z ogromną życzliwością, wspominały z ogromną życzliwością, radością, takim, taką nadzieją właśnie w sercu, że nawet w takim piekle potrafi się uchować taki anioł, który po prostu działa, ratuje, jest ciepły, przyjazny, życzliwy, potrafi zachować człowieczeństwo w sytuacji całkowitego odczłowieczenia rzeczywistości wokół. I u nas w Polsce to się właśnie dzieje. Dzieci są odczłowieczane, atakowane, mordowane w brutalny, bolesny sposób i musimy temu przeciwdziałać. Bardzo Państwa zachęcam do tego, żeby się w to zaangażować. Stanisława Leszczyńska także myślę, że dołącza do tego apelu. Do samej śmierci powtarzała, ponieważ nie pozwoliłam nigdy na śmierć żadnemu dziecku, nawet nienarodzonemu, Bóg pozwolił moim wszystkim dzieciom wrócić do domu. To był jej dar, miała czwórkę dzieci, wszystkie się rozproszyły po całym świecie w momencie różnych działań wojennych, także za działalność niepodległościową byli ścigani. Jej córka trafiła razem z nią do obozu, przechodziła straszne chwile, bardzo chorowała, była bardzo bita, a mimo wszystko przeżyła i cała trójka pozostałych jej dzieci, pozostałych jej synów także przeżyła, wróciła do domu. Myślę, że my też możemy się spodziewać takiego daru od Pana Boga, jeżeli staniemy właśnie w obronie tych wzgardzonych, zabijanych w okrutny sposób, porzuconych, odczłowieczanych, dehumanizowanych nieustannie, których się wskazuje palcem jako na tych, których można zabić. To samo robili właśnie Niemcy w czasie drugiej wojny światowej, wskazując na poszczególne grupy, takie jak polska inteligencja i nie tylko, wszyscy Polacy czy Żydzi, których po prostu mordowali w bardzo brutalny sposób. I to samo teraz dzieje się naszym polskim dzieciom. Na koniec jeszcze słowa Stanisławy Leszczyńskiej, która powiedziała do swojego syna po tym, gdy odebrał dyplom lekarski. Synu, nie wierzę, abyś kiedykolwiek mógł dokonać przerwania ciąży. Gdybyś to kiedykolwiek uczynił, nie mógłbyś dłużej nazywać się moim synem. Bardzo mocne słowa w ustach bardzo wrażliwej, bardzo delikatnej, bardzo kochającej kobiety, ale ona wiedziała po prostu, co jest w życiu najważniejsze i że jeżeli jej syn poszedłby w tę stronę, to po prostu straciłby część swojego człowieczeństwa, jeżeli nie całe. Co też dzieje się współcześnie z lekarzami, którzy właśnie mordują bezbronne, niewinne dzieci. Bardzo dziękuję Państwu za dzisiaj. Zachęcam do angażowania się. Cały czas trwają protesty pod kliniką aborcyjną Abotak. Można do nas w każdej chwili dołączyć i stanąć w obronie dzieci nienarodzonych. Mamy także mnóstwo innych akcji, takich jak różańce publiczne, o zatrzymanie aborcji, pokazy filmu Miało nie żyć, czy różne lokalne inicjatywy, lokalne działania, których też się podejmujemy zawsze na bieżąco. Zachęcam, żeby się angażować. Jeżeli my nie staniemy w obronie tych najmłodszych, nikt inny za nas tego nie zrobi. Dziękuję i do zobaczenia.